Siemanko, ja nazywam się Łukasz. Witam Was w pierwszym odcinku na tym kanale. Mam nadzieję, że ten filmik się spodoba. Dzisiaj będzie takie przedstawienie, co będziemy na tym kanale robić. Przedstawię też w sumie sam siebie, nie będę przedstawiał, bo wiadomo, że mam na imię Łukasz. No, ale mniejsza o to. Na pewno na tym kanale będzie dużo grania na PS4, w Minecrafta na pewno będę dużo grał. Farminga będzie rzadziej wrzucany farming, ale to zobaczymy jeszcze. No i Gran Turismo, też fajna gierka. Może będą też odcinki z Brawl Stars, ale to się jeszcze zobaczy. Różne vlogi na pewno z kuzynkami pewnie. Ale to też się zobaczy i ewentualnie, ale to już ewentualnie enduro. Przepraszam za tło, ale mam stary pokój jeszcze. No, enduro. Dobra, no to nic. Cześć.